Aha. Dobry punkt widzenia masz, kolego z czatu. To całkiem siubidubi. To małpa. To skinplace. Świetnie, małpa. Świetnie. Ależ małpa. Hu hu hu, ale małpa. Hu hu hu, ale skinplace. No tak. I rzeczy robić można. Fajnie. Ale ten. A właśnie, wiecie, że na skinplace'ie fajnie wchodzą te? O, te są spoko. Całkiem. Do floata są fajne. Miłe, miłe. Więcej się dostaje niż po fina float. Miłe, miłe. W każdym razie. Fajne, fajne, fajne. To chyba też. Takie wow, normalnie, hu, hu, hu. I tak dalej. Aż jestem w szoku zupełnie szczerze, że te przedmioty autentycznie dały radę powbijać takie wyniki. Naprawdę, szokuje mnie to. Że znalazło się na tyle dużo pieniędzy na tym rynku, żeby to wszystko udźwignąć. Ale to dobrze, to dobra sprawa ogólnie. Jedyne, co jest dla mnie śmieszne i to dosyć zabawne, to jest to, że te kapsuły absolutnie kurwa tego nie odczuwają. W sensie masz naklejki, które zrobiły x2, x3, kapsuła se stoi w miejscu kurwa jak se stała. Może jest trochę droższa. Gdzie w porównaniu w momencie, kiedy coś takiego samego się wydarzyło na Antwerpie, to kapsuła zrobiła 2x. Czy wiadomo, tam cena Cloud9 wyjebała dosyć ostro w porównaniu do tego, co jest tu, ale i tak ta zmiana jest nieproporcjonalna. Także to jest ogólnie dla mnie ciekawe, że tam, no nie, no, czy można mówić o okazji? Może trochę. Może trochę, tak jest. I co jest jeszcze ciekawe, to niestety, ale na Sztokholmie nieco przyhamowały wzrosty. No cóż, smutna żaba JPG, takie kurwa życie. Ten, czym się strułeś, tym się lecz, czy coś tam. No i tyle. Pozdrawiam was i tak dalej.